Witam Was bardzo serdecznie. Ponad 3 miesiące zajęło mi przetestowanie ponad 6 modeli butów karbonowych, by stworzyć dla Was film, w którym omówię te właśnie buty, które dedykowane są dystansom półmaratonu, maratonu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pobiegać w nich szybciej, nawet na piątkę czy dychę. Ten film nie będzie recenzją tych wszystkich modeli karbonowych, a raczej będzie przedstawieniem każdego z nich, poleceniem pod konkretnego biegacza, wymienieniem najlepszych zalet, czyli najlepszych rzeczy w tych butach oraz wad każdego z tych modeli. I serdecznie zapraszam do oglądania tego odcinka. Butów nie będę przedstawiał od najlepszego do najgorszego, będę je brał całkowicie losowo i tak jak powiedziałem, każdy z tych butów ma swoje lepsze i gorsze strony i właśnie na nich się dzisiaj skupimy. Dodam jeszcze, że prezentację każdego buta zacznę od górnej części, czyli od cholewki, zapiętka i tak dalej, dopiero później przechodząc do podeszwy wewnętrznej, ponieważ ta podeszwa wewnętrzna z płytką karbonową i tą super pianką to jest najważniejsza rzecz w każdym bucie, a to co najlepsze zawsze zostawiamy na koniec. I zaczynamy od amerykańskiego Saucony Endorphin Pro 4. Jednego z najbardziej nieuchwytnych butów w początku 2024 roku, ponieważ musiałem go ściągać aż z Niemiec, żeby go w ogóle dostać, ale przejdźmy sobie do konkretnie tego buta. Jest to model z płytką karbonową, oczywiście dedykowany najdłuższym dystansom i patrząc od góry na tą cholewkę, widzimy, że mamy tutaj połączenie dzianinowego meszu, czyli takiej siateczki, można powiedzieć sweterkowej z syntetykiem, która łączy ze sobą język. Mamy tutaj wszyty język bardzo elastyczny, który bardzo mocno kojarzy mi się z modelami typu Cumulus 26 i Nimbus 26, bo tam właśnie takie języki mieliśmy. Ogólnie but jest dosyć szeroki z przodu i dosyć długi, dlatego pozwoliłem sobie wziąć pół rozmiaru mniejszy niż zwykle. Sznurówki to żadna historia, bardzo proste i odpowiednio długie. Zapiętek oczywiście bardziej elastyczny, ale mimo wszystko jeden ze sztywniejszych zapiętków w butach karbonowych. I jeśli chodzi o górną część cholewki, wszystko tutaj fajnie gra, jest świetnie wentylowane, czyli 10 na 10. Natomiast jeśli chodzi o podeszwę, jest tutaj sporo zmian. Nowy kształt podeszwy, oczywiście wypełnionej w 100% pianką PEBA, czyli tą najbardziej miękką pianką na rynku, która powinna być właśnie wykorzystywana we wszystkich modelach z płytką karbonową, ale nie zawsze tak się zdarza. Płytka karbonowa w tym modelu wyprofilowana jest w technologii Speedroll i dosyć naturalnie zgrywa się z całym tym, można powiedzieć, wypełnieniem piankowym i świetnie współgrają ze sobą te dwie technologie. But ogólnie jest mega komfortowy. Moim zdaniem jest troszeczkę wolniejszy od poprzedniej generacji Endorphin Pro, od trzeciej i od drugiej. Powiedziałbym, że jest właśnie taki bardzo przyjazny dla początkujących biegaczy. Ma sporo gumy bieżnikowej bardzo dobrze przyczepnej na mokrym, szeroką platformę z przodu, jest na co lądować, czuć to odbicie, ale nie jest to perfekcyjne odbicie buta karbonowego, ponieważ jest troszkę bardziej miękko i komfortowo, a jeżeli ktoś chce w nim szybciej pobiegać, nie ma żadnego problemu. Moim zdaniem jest to jedna z tych właśnie opcji dla osób, które szukają jednych z pierwszych butów karbonowych, bo jest naprawdę prosty w obsłudze, dobrze leży, fajnie kontroluje stopę. New Balance Fuel Cell Super Comp Elite V4 to drugi but, masakrycznie długa nazwa, nie wiem, przekombinował trochę New Balance z tą nazwą, ale jest to ich but karbonowy pod maraton i półmaraton, który przede wszystkim patrząc od góry charakteryzuje się naprawdę świetną, bardzo pancerną, powiedziałbym nawet cholewką, o świetnych właściwościach oddychających, która nie jest tak szeroka jak w modelu Rebel, gdzie był po prostu, no but był chyba na stopę krasnala, a nie normalnego człowieka, co nie zmienia faktu, że ja w tego buta się zmieściłem mając sporo miejsca i będę w nim biegał, a stopy krasnala nie mam. Natomiast tutaj jest troszeczkę szczuplej, a sam profil cholewki jest niemalże identyczny, łącznie ze sznurówkami i językiem, jak właśnie w standardowych Rebelach. Nawet zapiętek jest w ogóle dosyć sztywny, jest twardy, ma kawałek plastiku wewnątrz, co się rzadko zdarza w butach startowych z płytką karbonową, więc trzymanie całej stopy wewnątrz tego buta i pięty jest bardzo dobre, niemal jak w treningówce. Od razu przechodząc sobie do podeszwy wewnętrznej, mimo iż mamy tutaj napisane, że pianka to Fuel Cell, to nie jest ten sam Fuel Cell co w Rebelach, bo ten Fuel Cell składa się w 100% z pianki PEBA, czyli tej najbardziej miękkiej mieszanki pianki, która jest super responsywna, świetnie oddaje energię i zapewnia tą bardzo dobrą, ogromną amortyzację. Płytka karbonowa, oczywiście pełny karbon umieszczony w tym bucie, określany jako Energy Arc, jest, powiedziałbym, że umieszczony w tym bucie w najprostszy sposób, jaki tylko się da, przez co dla mnie osobiście ten but jest jednym z najbardziej nijakich karbonów na rynku. Żebyście nie zrozumieli mnie źle, to dalej jest w miarę lekka konstrukcja, chociaż z drugiej strony ponad 230 gramów w rozmiarze wzorcowym to jest moim zdaniem za dużo jak na karbon. Z drugiej strony wielu amatorów będzie w pełnym komforcie, ponieważ but jest stabilny, miękki, dobrze trzyma stopę, świetnie wentyluje, będą sobie pokonywać dystanse półmaratonu, maratonu, ale raczej nie w tych rekordowych czasach. Natomiast na samym moim treningu, gdzie oczywiście w każdym z karbonów musiałem pobiegać szybko, biegało mi się w nim najnudniej, było najsłabsze odbicie. Problem leży tutaj w geometrii. Inaczej, gdyby umieścić ten karbon, jakoś bardziej go agresywnie wyprofilować, wtedy to odbicie byłoby lepsze, a tutaj niezależnie od tego, czy ląduje na śródstopiu, na palcach, czy na całej stopie, w miarę podobnie czuję tego buta. Dla mnie to również jest świetna propozycja dla tych biegaczy, którzy szukają komfortu w bucie karbonowym, szukają powiedzmy bezpieczeństwa mimo wszystko, czyli dobrej stabilności na te najdłuższe, najdłuższe dystanse. I właśnie tego buta wziąłbym na półmaraton, maraton jako typowy amator, który nie chce jakoś bardzo szybko go przebiec, ale na piątkę i dychę Są dużo lepsze buty od tego modelu i kompletnie na ściganie bym go nie wybrał. Kolejnym butem jest cudowny HOKA Rocket X2. Dlaczego cudowny? Powiemy o tym, jak przejdziemy do dolnej części tego buta, ale powiedzmy sobie najpierw o tym, co w tym bucie jest słabsze. A najsłabszą częścią tego buta jest cholewka połączona z zapiętkiem. Cholewka jest dosyć szczupła. Zapiętek jest tak wyprofilowany, że praktycznie go nie ma. O, uwaga, cyk. Tak go zgniotłem, że nawet się nie odgniótł. Można powiedzieć, że ta cholewka, ta część górna jest takim lizardem, takim gadem, który przykleja nam się do stopy, trzyma nam tą stopę całkiem nieźle i dobrze oddycha, ale nie jest przyjemna. Jest właśnie, można powiedzieć, dosyć taka oślizgła i niemiła, ale w momencie, gdy mamy nogę w tym bucie i przechodzimy do podeszwy wewnętrznej, wszystko się zmienia. No ale jeszcze nawiązując do tego buta. Sznurówki są odpowiednio długie, język, cała ta cholewka jest płaska, ten zapiętek ma bardzo małą ilość gąbki, więc jeśli chodzi o kwestię stabilności od cholewki, to jest prawie żadna. Ze stabilnością może być troszkę lepiej właśnie dzięki temu, że nasza stopa jest trochę wewnątrz tego buta, pianka delikatnie otacza tą stopę z dwóch stron, więc tutaj stabilność może wydawać się lepsza. Ale tak docelowo, jeśli chodzi o stabilność, to w tym bucie jest co najwyżej średnio, głównie ze względu na to, że pianka w tym bucie, rodzaj pianki Peba oraz ProFly jest niesamowicie responsywna. Ten but nie bez powodu ma w nazwie Rocket, bo jest prawdziwą rakietą, którą ja prywatnie startowałem w niej w zawodach na 5 km przy półmaratonie warszawskim. Bieganie w tempie poniżej 4 minut w tym bucie to jest czysta przyjemność i jak wejdę na wyższy poziom sportowy, to bardzo chętnie niejednokrotnie jeszcze założę go na szybkie bieganie na 5 czy 10 km. Jeśli chodzi o półmaraton czy maraton, to tutaj poleciłbym go tylko osobie, która albo bardzo mocno supinuje stopę do zewnątrz, albo ma naprawdę dobrą technikę biegu i bardzo silne stawy skokowe, bo dla mnie ten but był niewystarczająco stabilny i sprawiał, że moje kostki po treningu w tym bucie czy po zawodach były trochę poturbowane. Nie zmienia to faktu, że czułem się w nim fantastycznie i moim zdaniem ze wszystkich prawie tych butów, które tutaj mam, to jest albo numer 1, albo numer 2, jeśli chodzi o odczucie odbicia i ten efekt wow, którego oczekujemy od butów karbonowych. Jeżeli biegacie ze śródstopia lub z palców, to ten 5 mm drop połączony właśnie z tym wyprofilowaniem karbonu i pianki Peba spisuje się tutaj fenomenalnie. Jeżeli biegacie na dużej kadencji, pokochacie tego buta. Ja biegnąc w nim na kadencji blisko 190 kroków, w tempie poniżej 4 minut, czułem się, jakbym po prostu frunął nad podłożem. Niestety jego wadą jest troszeczkę brak tej stabilności, przynajmniej ja to tak odczułem, no i ta dosyć średnia cholewka. Czas na ASICSa, czyli model elitarny model ASICS Metaspeed Sky Plus, ale mamy też coś takiego jak Edge Plus i te dwa modele troszkę się od siebie różnią, o czym za chwilkę powiem. Sky to model z 5 mm dropem, Edge z 8 mm dropem. W Skyu czujemy się trochę, jakby tej pianki było więcej na śródstopiu, mniej napięcie. Jeżeli nie biegamy dobrze na śródstopiu, to ten but może nas trochę zwalniać. Jeżeli nie mamy zbyt dobrej techniki biegu, to ja polecam wybrać model nie Sky, tylko właśnie Edge, który moim zdaniem jest lepszy dla amatora, który nie ma jeszcze wypracowanej techniki lądowania na śródstopiu. No ale przechodząc do tego buta, jest to model naprawdę elitarny, w którym biega czołówka światowych maratonów, półmaratonów na całym świecie. Oczywiście też wybierają buty Nike, Adidasa i tak dalej, wszyscy o tym wiemy, ale w tym bucie też sporo elity biega. Cholewka tego buta jest praktycznie perfekcyjna, jeśli chodzi o oddychalność i trzymanie stopy. Wbrew pozorom mamy tu naprawdę sztywny zapiętek, które, można powiedzieć, mamy jakieś tam kawałki plastiku, nie po całości, bo możemy sobie go tutaj zgiąć, ale mimo wszystko ten element z tyłu dobrze trzyma nam staw skokowy i ten but dzięki tej części i odpowiednim wyprofilowaniu podeszwy jest bardzo stabilny. Sznurówki wydają się takie trochę samozaciskowe, mają delikatne ząbki, język prawie nie istnieje, jest tak cieniutki i to wszystko super przylega do stopy. Dodam, że nawet do szerszej stopy, ponieważ te Metaspeedy mają dosyć dużo miejsca na palce z przodu. Podeszwa wewnętrzna to jest pianka FlyteFoam Turbo, ale już w nowej generacji tego buta, którą jak najbardziej posiadam i nazywa się Metaspeed Sky Paris, ale niedługo pewnie będzie się nazywać Metaspeed Sky 2, tak obstawiam. Mamy FlyteFoam Turbo, FF Turbo Plus, czyli to jest jeszcze lżejsza pianka. Ten but jest podobno nawet szybszy, ale nie powiem Wam o tym, ponieważ ja w nim jeszcze nie biegałem i nie testowałem, więc przejdźmy do tego, w czym biegałem. I ten but cały czas jest w sprzedaży. No i tutaj ten FF Turbo w połączeniu z karbonem, akurat w tym przypadku umieszczonym, powiedzmy tak, dosyć wysoko stopy, sprawia wrażenie świetnej, mocnej trampoliny. Powiedziałem przed chwilką o Hokach, że to jest taki but chyba z najlepszym odbiciem, to w sumie ten ASICS moim zdaniem jest gdzieś tak na drugim miejscu, więc nie dziwię się, że duża część elity właśnie te buty wybiera. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo amortyzacji, ale ciężko mówić o komforcie, bo z jednej strony czujemy, że ten but bardzo dużo wstrząsów pochłania, ale bardzo szybko chce się odbić, szybko chce uciekać od tego podłoża, więc jeżeli macie szybki krok, krótki kontakt z podłożem, to w tym bucie naprawdę pobiegacie ultra szybko na każdym dystansie. Wadą może być to, że jest dosyć mało płaskiego, dosyć śliskiego bieżnika, który na dobrą sprawę właśnie na takim bardziej śliskim asfalcie sprawia, że są lekkie łyżwy. Co nie zmienia faktu, że gdy jest sucho, to ten but klei się jak głupi do twardej nawierzchni i jest naprawdę ultra szybki i responsywny. Przede wszystkim polecam go osobom, które faktycznie mają dobrze dopracowaną technikę biegu. Kolejny but, moi drodzy, to jest czwarta generacja butów Brooks Hyperion Elite z numerkiem 4. Buty karbonowe dla elity, do ścigania się, ale raczej dla osób, które szczerze mówiąc są troszeczkę z bardziej zamierzchłych czasów biegowych. No dobrze, zamierzchłych czasów biegowych, powiem o tym znowu nawiązując bardziej do podeszwy wewnętrznej. Jeśli chodzi o cholewkę natomiast, to tutaj mamy do czynienia z jedną z najbardziej perfekcyjnych cholewek w butach startowych.
która jest odpowiednio szeroka dla palców, która jest niesamowicie wentylowana. To jest po prostu, no aż nie chce mi się wierzyć, że ta wentylacja, która ma wręcz fizyczne dziurki, wygląda trochę jak obrus u babci na obiadku niedzielnym, ale jest po prostu trwały, mocny, wiatr hula między palcami, no to jest po prostu perfekcja sama w sobie. Sznurówki znowu podobne jak w Asicsie, lekko samozaciskowe, zapiętek też sztywniejszy i na takiej samej zasadzie możemy go sobie odgiąć od boku, ale z tyłu mamy taki lekki stelaż, który blokuje nam tą piętę i zapewnia część stabilności. Podeszwa wewnętrzna jest tutaj chyba najbardziej kontrowersyjna. Dlatego, bo mamy tutaj oczywiście ponacinaną w bardzo specyficzny sposób płytkę z włókna węglowego w połączeniu z pianką DNA Flash. Pianka DNA Flash w żaden sposób nie jest pianką PEBA samą w sobie. Jest to raczej coś w rodzaju pianki EVA właśnie nastrzykniętej azotem, bądź też jakiejś innego rodzaju pianki nastrzykniętej azotem, która jest bardzo responsywna i dynamiczna. Jak się tak ją ponaciska pod palcami, to jest nawet całkiem mięciutka, ale w kontakcie z podłożem, w połączeniu z tym karbonem jest znacznie sztywniejsza. Powiedziałbym wręcz, że jest na tyle sztywno, a nawet twardo, że w tym bucie niekomfortowo biega się przez dłuższy czas. Moim zdaniem, mimo iż to jest dedykowany model pod maraton, półmaraton, to lepiej poczują się w nim osoby, które biegają już od wielu lat i pamiętają te buty startowe, takie z bardzo cienką podeszwą, które właściwie tylko chroniły stopę przed asfaltem, bo tutaj mamy, sami widzicie, grubą podeszwę, fajnie wyprofilowaną kołyskę biegową, but jest naprawdę dynamiczny, ale przy dłuższym użytkowaniu jest po prostu twardy i mało przyjemny. Ta dynamika oczywiście przekłada się na utrzymanie i szybkie przyspieszenie, no i utrzymanie bardzo szybkiego tempa, więc w tym bucie pewnie można by było bić rekordy na 5-10 km, ale amator raczej nie będzie w stanie, przynajmniej przez jakiś czas, dopóki się nie wzmocni, komfortowo, szybko biegać w tym bucie na dystansie półmaratonu czy maratonu. To jest oczywiście moje zdanie, każdy może mieć inne, natomiast dla mnie ten but jest najtwardszym butem z tych wszystkich butów karbonowych, jakie tutaj mam, a każdy z tych butów karbonowych ma chociaż trochę lub w 100% podeszwę wewnętrzną wypełnioną pianką PEBA. A tutaj tej PEBy nie ma praktycznie w ogóle. Podsumowując, jest to opcja bardzo fajna dla weterana biegowego, który zna te twardsze buty, lubi te twardsze, bardziej dynamiczne buty. Ten w ogóle but jest mega stabilny, także jeśli chodzi o trzymanie stopy i stabilność po lądowaniu, to jest perfekcja i jest najbardziej stabilnym butem ze wszystkich, które tutaj mam. Niestety poziom komfortu i amortyzacji w tym bucie no jest po prostu mały. Mizuno Wave Rebellion Pro drugiej generacji to trochę taka ciekawostka, nowinka technologiczna, ale z drugiej strony but do naprawdę szybkiego biegania dla kogoś, kto również jest bardziej doświadczonym biegaczem i przede wszystkim ma naprawdę silną, dobrze wypracowaną technikę, no i tutaj bardziej chciałem nawiązać, silne stawy skokowe i stopę. Patrząc sobie od góry, widzimy cholewkę, która nie przypomina takich super pro cholewek jak z konkurencji, co nie zmienia faktu, że jest to siateczka mesh ponacinana odpowiednio i naprawdę genialnie wentylowana i bardzo dobrze trzymająca stopę w każdej strefie. Mamy tutaj długie, cienkie sznurówki, cieniutki, płaski język, wszystko przylega nam do stopy jak taka delikatna skarpeta. Zapiętek w tym bucie, podobnie jak w konkurencji, ma delikatny stelaż z tyłu, ale dalej możemy go w każdą stronę wygiąć. Nie mamy tutaj zbyt wiele gąbki, no cała cholewka jest po prostu taką cienką skórką, która otacza naszą stopę. Czymś najbardziej kosmicznym jest oczywiście podeszwa wewnętrzna w tym bucie, która jest troszeczkę takim oszukaniem federacji biegowej, ponieważ tam dopuszczane są buty o grubości podeszwy do 4 cm. Tak naprawdę te 4 cm mamy faktycznie w strefie dużego palca i w strefie pięty, ale gdybyśmy tego buta zmierzyli dokładnie pod tą płytką, która jest mieszanką włókna węglowego, karbonu z nylonem i z włóknem szklanym, okazałoby się, że jest tutaj praktycznie 5 cm grubości podeszwy. I ten drop, który Mizuno określa jako 2 mm, tak naprawdę wyczuwalny jest jako 10 mm, 12, ponieważ w momencie, gdy postawimy tego buta w ten sposób, to nasza stopa, jak widzicie, zjeżdża nam w dół i tak naprawdę czujemy się jak w butach na dziwnym, nietypowym obcasie. Mamy tutaj od spodu piankę PEBA, czyli tą super ultra mięciutką i responsywną, ale tuż pod stopą mamy mieszankę pianki EVA, która nazywa się Mizuno Enerzy Light Plus. No i ona również daje super fajną miękkość, ale nie jest to ekstra sprężysta, bardzo dynamiczna PEBA. Pięta w tym bucie oczywiście jest ścięta, no co oznacza, że na pięcie sobie nie wylądujemy i idealnie by byłoby lądować na całej stopie bądź na śródstopiu i wtedy ten but dostaje prawdziwego kopa. Jednak jeżeli spojrzymy sobie od spodu, widzimy tutaj takie charakterystyczne wycięcie, ekspozycję płytki wave, fantastyczny bieżnik, który będzie Wam się trzymał nawet chyba w deszczowy dzień i zalany po centymetr asfalt, to nie ma opcji, żebyście stracili przyczepność. Tak wgryza się w asfalt, co nie zmienia faktu, że patrząc właśnie od spodu widzimy konstrukcję niespecjalnie szeroką i przekłada się to na znacznie, znacznie gorszą stabilność. W tym bucie trzeba nauczyć się biegać, żeby biegało się stabilnie, a najlepiej by było lądować bardzo mocno na śródstopiu. Jeżeli nie będziecie lądować na śródstopiu, tylko gdzieś próbować lądować no bliżej pięty czy nawet całej stopy, to wasze kostki będą nieźle poturbowane. Nie zmienia to faktu, że ta konstrukcja pomaga w bieganiu, ta konstrukcja pcha do przodu jak szalona.
Jeżeli tylko się z nią zaprzyjaźnicie, to tak naprawdę jesteście w stanie biegać w niej tempem, które znacie, z mniejszym zmęczeniem, bo ta konstrukcja faktycznie mniej męczy z jednej strony nasze ciało, ale z drugiej strony troszeczkę męczy te mniejsze obszary, czyli na przykład ten staw skokowy. I tutaj bez dwóch zdań powiedziałbym, że jest to but raczej dla bardziej doświadczonych biegaczy, pewnych swojej techniki, no i dobrze przygotowanych do konkurowania i szybkiego biegania w dosyć trudno technicznie skonstruowanych butach. I szybko odpowiadając na samym końcu na pytania, dlaczego nie ma Alpha Flya z Nike'a? No nie ma, bo nie udało mi się go kupić. To jest strasznie trudne, żeby zamówić tego buta, a niestety w moim rozmiarze sprzedał się w 10 sekund wszędzie. Dlaczego nie ma Adidasa Adios Pro trójki? No bo to jest oklepany, znany but. Jest dobry, jest używany przez elitę, jest dosyć twardy, jest dosyć hardkorowy, jeśli chodzi o zejście na palce, bo ma agresywną kołyskę biegową, dlatego takich butów, które na rynku są od dawna, nie chciałem pokazywać. Skupiłem się na tych butach, które udało mi się kupić bardzo łatwo, bądź też butach, które są popularne na rynku i jesteście Wy w stanie je kupić przede wszystkim i są godne polecenia. Jeżeli chcielibyście, żebym omówił jakiś model z karbonem, zrobił jego recenzję, to jak najbardziej napiszcie w komentarzach. Na pewno chciałbym przetestować i zrobić taką, powiedzmy, testorecenzję tego właśnie Asicsa Metaspeed Sky Paris, ale dopiero wracam do zdrowia i skończyłem ledwo co testować buty pod ten film, dlatego musicie jeszcze chwilkę poczekać. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję, mam nadzieję, że komuś rozjaśniłem, pomogłem i dzięki temu na przykład wybrał jakiś but dla siebie na przyszłe starty. Także dziękuję za ten odcinek, że byliście ze mną, trzymajcie się i cześć.